To jest Mini Cooper S z dwa tysiące dziewiętnastego roku, którego kupiłem w Stanach Zjednoczonych, którego w dzisiejszym odcinku spróbujemy naprawić w dwadzieścia cztery godziny.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Po raz pierwszy postanowiłem kupić w U S A samochód, który nie jest typowo amerykański i właśnie tego miniaka spróbujemy odbudować w dwadzieścia cztery roboczo godziny. W takim stanie, jak widzicie, po wszystkich opłatach samochód kosztował jakieś czterdzieści sześć tysięcy pięćset złotych. No i jak to zwykle bywa, auto zostało kupione jedynie na podstawie zdjęć z portalu aukcyjnego, na których wyglądało całkiem obiecująco. Po przyjeździe jednak wyniknęła pewna przykra niespodzianka, a w zasadzie to nawet dwie. Pierwszą przykrą niespodzianką jest, tak jak widać, opona zrzucona z felgi. Drugą przykrą niespodzianką natomiast jest pęknięty drążek kierowniczy, którego nie było widać na zdjęciach z aukcji. Ale ten samochód ma też całkiem sporo plusów. Po pierwsze, ma bardzo niski przebieg, wynoszący zaledwie dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć mil, czyli nieco ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów. Po drugie, ten samochód ma naprawdę bogate wyposażenie. Ma wyświetlacz head-up, ma nagłośnienie Harman Kardon, ma adaptacyjne zawieszenie, ma kierownicę z pakietu John Cooper Works, ma ładowarkę indukcyjną. Jest tego naprawdę sporo. Ma też adaptacyjne przednie reflektory, albo raczej miał. No i po trzecie jest to wersja Cooper S, więc pod maską pracuje dwulitrowy silnik o mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych, który powinien sprawiać, że jazda tym autem będzie przyjemnością, ale do tego jeszcze długa droga. Pracę nad samochodem podzielimy sobie na etapy, a rozpoczniemy od prac nad układem kierowniczym i sprawieniem, by to auto w ogóle było jezdne. Więc, moi drodzy, czas start. Temat opony został ogarnięty po najmniejszej linii oporu, czyli kupiłem drugi zestaw kół do tego samochodu i dzięki temu z problemami, ale jednak mogliśmy wjechać do garażu. Ale dziwne te popsy, takie kurwa wymuszone, takie, tak, takie strasznie, nie?
No, takie sztuczne. Kartonowe, co? Głośnikowe.
Takie, dobra, przygazuj, to ja teraz... Koło na zbyt długo nie zagościło na samochodzie, bo oczywiście, by dostać się do drążka kierowniczego, trzeba było je ponownie z auta ściągnąć. Jaki czas operacyjny przewidujesz?
A, trzy minuty gdzieś.
No, jak chodzi o wymianę drążka kierowniczego, to jest rzecz związana z układem kierowniczym, czyli bezpośrednio z bezpieczeństwem i jest to coś, czego nigdy w życiu nie robiliśmy, więc tutaj do pomocy przyjechał oczywiście Mikołaj, który nieraz już nas ratował z różnego rodzaju opresji.
Ale wygląda na to, że temat będzie naprawdę szybki. Mamy jeszcze dwadzieścia trzy godziny, trzydzieści cztery minuty do końca. Mikołaj powiedział, że trzy minuty będzie zrobione. Przy wymianie drążka kierowniczego oczywiście wypadałoby jakkolwiek chociaż ustawić zbieżność kół przedniej osi. Teraz.
Nie no, tu trochę będzie chciał stąd.
Czekaj, ten jest okej.
Trzeba delikatnie stąd. Bo gdzieś odchodzi trochę bardziej.
No tu jest rozbieżnie trochę.
No.
No to, no to mniej więcej, żeby było tylko.
Jeszcze minimalnie. Dobra, będzie.
Kurwa. Proszę.
Ile się za, należy za usługę z dojazdem?
A daj spokój jeszcze.
Nie no kurwa.
Nie, też mi ci.
To na flachę będziesz miał.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dzięki.
Dobra, drążek kierowniczy ogarnięty, ale no tak jak widzicie, uszkodzenia tego mini głównie skupiają się wokół jego karoserii. Dlatego też znajdujemy się w A S Design, czyli u chłopaków, którzy już moich i twoich, Mateusz, samochodów przerobili chyba z pięć, jak chodzi o roboty lakiernicze. I robią w ogóle też różne dziwne projekty. Tamten na przykład, taki konkretniejszy. Kojarzysz tego? Yarisa Hana Gulkowickiego?
Coś mi się przypomina.
A wiesz, gdzie był robiony?
Myślę, że dokładnie tam.
No, nie, tu był robiony.
Tutaj?
Dokładnie tu, gdzie mini. Także myślę, że jesteśmy w miejscu odpowiednim. W miejscu, gdzie już w sumie prace nad karoserią zostały rozpoczęte, bo chłopaki nam wymienili maskę. Ale myślę, że rozpoczniemy od rozbierania wszystkiego, co uszkodzone. A trochę tego jest. Więc to, co mamy do zrobienia, to jest maska, a w zasadzie aktualnie wyłącznie jej uzbrojenie. Do wymiany mamy także zderzak przedni. Uszkodzony jest również prawy przedni błotnik, ale w zasadzie uszkodzona jest tylko ta część, która przychodzi pod taką plastikową osłonę, więc to sobie jakoś ogarniemy. Tutaj, jak widać, brakuje nam zbiorniczka od spryskiwacza. Aktualnie nie ma również przednich reflektorów. Prawe przednie nadkole jest uszkodzone. Ta kierownica powietrza również jest uszkodzona. Uszkodzona jest też przednia belka, absorber i wspornik dolny zderzaka. No i jako że jest to samochód ściągnięty z U S A, to mamy czerwone kierunkowskazy. No także trochę tego jest. Nasze doświadczenie w takich pracach jest absolutnie zerowe, więc zobaczcie, jak nam pójdzie. No to zabraliśmy się za demontaż uszkodzonych elementów, co na szczęście nie jest robotą specjalnie skomplikowaną i polega głównie na odkręcaniu śrubek i odpinaniu plastikowych klipsów. Póki co idzie całkiem nieźle, to znaczy na pierwszy rzut oka może to wyglądać na regres, niemniej jednak czasami, jak to w życiu bywa, trzeba zrobić krok do przodu, żeby później móc zrobić dwa kroki naprzód.
Dobrze, Szymon, bardzo dobrze.
Szymono Coelho, co?
Szymono Coelho. No w każdym razie mamy całkowicie goły przód, ściągnęliśmy zderzak, ściągnęliśmy belkę, ściągnęliśmy dolny wspornik, Ardianek ściągnął tutaj ten prawy uchwyt lefrektora.
Reflektora, Szymon.
Lefrektora.
Reflektora!
Reflektora.
Lefrektora, no mówię. Tutaj musimy się jakoś dobrać do tego kierownicy powietrza. I jeszcze ten wspornik jest do zmiany. Muszę tylko go znaleźć.
Ej, a oświecić cię jeszcze?
Lampą?
Nie, powiedziałeś widzom, żeby, że nieraz trzeba zrobić jeden krok w przód, żeby potem zrobić dwa naprzód.
No. Bo idziemy tylko do przodu, moi drodzy.
Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tylko do przodu, tego typu.
A S O, moi drodzy, oryginał A S O. Dobra, to przyszedł czas na zakładanie nowych elementów i zaczęliśmy od przedniej belki, która po odrobinie stukania młotkiem na szczęście pasowała. Dalej zabrałem się za demontaż prawego przedniego nadkola, które również poszło całkiem gładko. Eee, kolejny sukces.
Dobra, kurwa, dawać nowego syna.
<laughs> Adrian chciał powiedzieć, dobrze moi drodzy, znajdźmy nowe nadkole. No ale w końcu nadszedł ten moment, kiedy przestało iść tak gładko jak do tej pory. Tutaj do Coopera Eski powinno mieć dziurę na kierownicę powietrza, która jest tam. I chyba mamy nadkole z innej wersji, no ale kur... no jako damy radę, nie? Jako że jesteśmy Polakami, to dla nas oczywiście nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli brakuje otworów, to się wszystko elegancko wymierzy i się te otwory zrobi. Także wkrętareczka w dłoń i do tego nożyk do tapet, no i będzie lepiej niż fabryka. Ardianku, pokaż, co tu stworzyliśmy. Proszę bardzo. Kierownica powietrza z dwoma otworami. Cyk i cyk, pasuje jak ulał. Otwór gra, otwór gra. Bardzo dobra robota. Dalej Ardianek zabrał się za przelutowanie wiązki elektrycznej do pompki płynu do spryskiwaczy, która była uszkodzona, a ja zacząłem szperać w internecie i okazało się, że... Jest problem. Bo tak, wytłumaczę wam, drodzy widzowie. Tu jest zderzak, albo raczej to, co zostało z oryginalnego zderzaka. I mamy tutaj jeden halogen. Halogen, pod który jest przygotowana wiązka. I który ma tylko i wyłącznie jedną wtyczkę wyglądającą w taki sposób, która ma trzy piny. Natomiast tutaj jest halogen razem z mocowaniem, który przyszedł z zderzakiem, który kupiłem do tego samochodu i nie spodziewałem się, a okazało się, że jest to inny halogen, który ma całkiem inną wiązkę i ma dwie żarówki zamiast jednej, no i nie pasuje, ale co ogarnąłem w tym momencie, Mateusz? Przecież tutaj jest taki elegancki otwór w tym nadkolu.
No.
Więc myślę, że jak nawet założymy z jednym złym halogenem, to nie będzie problemu, żeby go wymontować i wymienić przez tą dziurę.
Myślę, że tam rozmiar się nie będzie zgadzał i przez tą dziurę go nie wyciągniesz.
That's what she said. <laughs>
<laughs> To nie takie proste.
Możesz mieć rację.
No nie ma opcji, żebyś wymienił. Znaczy no, takie coś wyciągnął przez taką oto dziurę. Więc dalej jesteś w dupie.
Trzeba przeprowadzić próbę.
No i tak jak pewnie zwróciliście uwagę, drodzy widzowie, w trakcie trwania całego tego filmu korzystamy z takich zielonych narzędzi. I są to narzędzia marki STALCO, która już nie pierwszy raz jest partnerem naszego kanału. Muszę przyznać, że narzędzia są naprawdę super jakościowo, są fajnie wykonane, przydają się przy takich pracach. My akurat mamy tutaj taki dosyć duży, ale nie największy zestaw narzędzi, bo możecie się stać posiadaczami również szafki narzędziowej marki STALCO. A tak się składa, że taką oto szafkę wraz ze stu sześćdziesięciopięcioelementowym wyposażeniem możecie aktualnie kupić za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, co jest obniżką sugerowanej ceny o ponad tysiaka. Ta promocja trwa tylko do końca października i aktywuje się, gdy użyjecie kodu W W I T przy zamówieniu na stronie STALCO, do której link zostawiam wam w opisie filmu. A wracając do Mini. To by tyle ułatwiło, moglibyśmy to poskładać wszystko.
No nie, no moim zdaniem się nie zmieści.
Halo!
A to ma być z tej strony czy z drugiej?
Halo! Co?
Z tej czy z drugiej?
No chodzi o to, żeby założyć zderzak i po prostu być w stanie wyciągnąć to tędy, no nie?
Nie ma szans.
Wanecka tak zwana.
Co?
Dobra, później pomyślimy, co dalej z tym halogenem. Ja zabrałem się za przezbrajanie świeżo pomalowanego zderzaka, a Mateusz z Ardiankiem w międzyczasie montowali już przednie reflektory, co poszło im całkiem sprawnie.
Update sytuacyjny. My z Adriankiem ogarnęliśmy przód, czyli lampy, zbiorniczek, lampy z tej strony i ogólnie jest gotowy do zakładania tego owego elementu, z którym walczy Szymon. Jak ci idzie, Szymon?
No, zderzak był goły i wesoły, już jest uzbrojony w grill, ramkę grilla, te takie boczne, nie mam pojęcia jak się nazywają, o te takie kurwa plastiki, wylociki, krateczki, no wszystko składam. Co no, progres w sumie jest robiony i wygląda to dosyć obiecująco.
Lecimy z maseczką teraz.
Temat maski był całkiem prosty i sprowadzał się do przełożenia wszelkich zaślepek, gumeczek, przewodów do spryskiwaczy i elementów plastikowych. Proszę Państwa, trzeba zaznaczyć, że rzadkość przy samochodzie ze Stanów, a mianowicie przód był wyklejony P P F-em, ale tak średnio.
Uwaga. Tak średnio bym powiedział.
Jak to przystało na Stany? No był, ale był średni.
Ciągnij, ciągnij, kurwa!
Czekaj, jeszcze tam jest śrubecka od spodu.
No ty k***wo! Ja pierdolę! Nie widzę!
Ja to nagrałem!
Czemu mi tak zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem!
No pociągnąłeś tą maskę!
Ja nic nie pociągnąłem!
No, będziesz ciągnął kurwa przez kolejny tydzień.
Kurwa, Artianek! A żeś odpierdolił!
Majsty, szybkie Q and A jeszcze. Ile kosztował miniak?
Z wszystkimi opłatami mniej więcej czterdzieści sześć i pół tysiąca złotych.
Po ile chodzą w Polsce?
Mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, z tego co patrzyłem, to są takie egzemplarze i żaden nie był z tak niskim przebiegiem, więc no pole na wydatki części i tak dalej jest całkiem spore. Z tego co wiem, to z wszystkim, co aktualnie zostało do tego samochodu kupione, jesteśmy na mniej więcej sześćdziesięciu trzech, czterech tysiącach.
Okej.
Tego co ty wiesz, to kur... kto ma wiedzieć?
No właśnie.
Chciałem coś powiedzieć takiego w stylu szczęśliwi pieniędzy nie liczą, ale no ja liczę.
<laughs>
To nie pamiętam dokładnie, no. Dobra, trzeba zobaczyć, czy ten zderzak w ogóle będzie pasował. No już bliżej niż dalej. Zabraliśmy się za pasowanie przedniego zderzaka, które szło nam jakoś opornie. Próbowaliśmy, nie siadał idealnie, potem coś zmienialiśmy, nadal nie było dobrze, więc by więcej się nie wpiać, przenieśliśmy się dla odmiany na tył samochodu. Panie i panowie, europejskie lampy. Nie mam absolutnie zielonego pojęcia, czy istnieje jakakolwiek szansa, że one zaczną działać w sposób taki, jaki powinny, czyli świecąc z pomarańczowym kierunkowskazem bez żadnego kodowania, ale sprawdzimy to. <clears throat> Ciekawostka. Lampy to są oryginalne B M W, takie jak A S O, i są one produkowane, proszę bardzo, w Polsce przez firmę Olsa. Nawet nie wiedziałem, że jest jakaś taka firma. Kojarzę Hella, Magneti Marelli, czy jak to się tam zwie. Olsy nie znałem, nie wiedziałem też, że robią rzeczy do Mini, a robią.
Dobra, jeden klips mam, jeden z prawej, jeden z lewej ma być?
Eee, poszło.
Jej, elegancko! Ty, ale czemu jest czerwony jak kurwa?
Ty, a co teraz w ogóle? Teraz stopem tak jakby migało.
A tu powinno... Nie, to jest stek, nie?
Nie, właśnie tutaj powinien być. Albo to, ta część. No, nadzieja matką głupich. Oczywiście europejskie lampy trzeba było zakodować tak, by działały tak, jak na europejskie lampy przystało, ale wymiana przynajmniej jest już wykonana, także wracamy do nieszczęsnego przedniego zderzaka. Przedniego zderzaka, przy którym ewidentnie coś nie grało, więc poprosiliśmy o pomoc i fachową radę chłopaków z A S Design.
Tam mi się wydaje, tam mi się, tak.
No i wiesz, no jest, jak dostał strzała, to tego przestawił do tyłu, nie?
Tu mi się wydaje, że no tak.
Ale to by chyba nie zmieniło pasowania zderzaka, nie?
No zmieniłoby, bo ci pod, podciągnie ci tu cały.
Zmieni, bo masz mocowanie zderzaka do błotnika. Przestawiasz błotnik, przestawiasz zderzak do...
Ale zderzak się jest przecież mocowany do tego uchwytu lampy, nie?
I, i do i błotnika tutaj.
Tak, ale lampę, ale ten uchwyt masz przykręcony do błotnika, nie?
No, okazało się, że problem jest trochę głębszy. Także timer dwudziestu czterech godzin prac nad samochodem zatrzymujemy i do tematu wrócimy następnego dnia.
The next day.
Dobra, no to podsumowując, problem jest związany z błotnikiem, który był tutaj zagięty, tak jak też wam pokazywałem i mówiłem, że to sobie dociągniemy. No, natomiast ja nie chciałem tego błotnika wymieniać, dlatego że część, która jest widoczna, jak chodzi o karoserię, to jest tak naprawdę wyłącznie to. Tutaj przychodzi plastikowa listwa, która to osłania, a ta część była tylko i wyłącznie uszkodzona. Natomiast okazuje się, że błotnik jest zagięty tutaj do tego stopnia, że brakuje tutaj delikatnie, no nie wiem, no może z centymetra, żeby być w stanie go po bożemu, powiedzmy, tutaj przykręcić. No i my tego nie jesteśmy w stanie naprostować, więc teraz rozbieramy nad kolem, tak żeby do tego błotnika był dostęp. Przyjedzie tutaj blacharz, który to podprostuje. Jeżeli będzie trzeba, to Leszek, czyli szef, najwyższy prezes A S Design, dokona poprawek lakierniczych, żeby to wszystko tutaj sobie siadło tak, jak siąść ma. No i prawdopodobnie poprosimy chłopaków, żeby to auto poskładali i przy okazji policzyli, ile im to zajmie czasu, tak żeby cała rachuba, jak chodzi o to, ile roboczo godzin zostanie poświęcone temu miniakowi, miała w dalszym ciągu sens. Następnego dnia przyjechałem sam do Mini i okazało się, że po poprawkach udało się spasować przedni zderzak. Aby nie przyjeżdżać, nie robiąc absolutnie nic, postanowiłem chociaż zamontować ramki i tablice rejestracyjne. Mimo że po naszych pracach auto wyglądało na niemalże skończone, to jednak finalne popasowanie elementów i wszystkie pozostałe prace zajęły tutaj około pięciu godzin, co oznacza, że nasz licznik dwudziestu czterech roboczo godzin aktualnie stoi na około jedenastu, co może wydawać się, że jest dobrym wynikiem, ale pracy jeszcze trochę zostało. Czaj, że przez to, że lampy z przodu nie są jeszcze zakodowane, to one się nie uruchamiają same, ale rozkminiłem, że jak odpalę samochód i odepnę i wepnę wtyczkę od lampy, to się zapali. Patrz, tą już odpiąłem i wpiąłem i się świeci. Ta się na razie nie świeci. Odpiąłem wtyczkę, wpinam i działa. No i to, jak działają przednie światła, właśnie łączy się z kolejnymi pracami, które przy tym samochodzie muszą zostać przeprowadzone, a zostaną one przeprowadzone w innym miejscu, a co za tym idzie, tym samochodem będzie trzeba przejechać, a to oznacza, że czeka mnie pierwsza w życiu przejażdżka Mini, które nie jeździło, myślę, że od jakiegoś pół roku, od momentu, gdy miało stłuczkę w Stanach. No dobrze, moi drodzy, pierwsze metry w takim razie.
I od razu Mini nam tutaj komunikuje pierwszy problem. Problem, jaki Mini komunikuje, to informacja, że mamy otwartą maskę, która nie jest otwarta. I tak jak widać, geometria w tym samochodzie aktualnie nie istnieje. No i w ogóle tak jak wam już wspominałem, to auto przed naprawami wyniosło jakieś czterdzieści sześć i pół tysiąca złotych. W tym momencie, w którym to auto w tym momencie jest, czyli no jeszcze takim średnim, koszta, które pochłonęło, to sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset dwadzieścia sześć złotych. Ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ nabyłem jeszcze taką oto rzecz, czyli przełącznik do świateł, z którym też łączy się miejsce, do którego w tym momencie zmierzamy. Przełącznik ten kosztował pięćset siedemdziesiąt pięć złotych.
I dreamt it, letting go of all the stresses. I know that we're left with. It feels different.
No to słuchajcie, jesteśmy w podkrakowskiej firmie Detronic, która ma się zająć zakodowaniem przednich lamp, tak żeby działały one no nie w taki sposób, jak już widzieliście, tylko żeby się uruchamiały za każdym razem. Ma się zająć również zakodowaniem tylnych lamp, tak żeby kierunkowskaz był pomarańczowy. Ma się zająć zakodowaniem tylnego światła przeciwmgłowego. Tutaj w ogóle jest ciekawostka taka, że samochody ze Stanów Zjednoczonych fabrycznie mają wiązkę. Trzeba je tylko i wyłącznie uruchomić software'owo. Oprócz tego będziemy mieli spolszczone menu, będą nieparzyste fale radiowe, bo w Stanach mają tylko i wyłącznie parzyste. Zostawiamy auto, czekamy na wieści. Mam nadzieję, że będzie szybko. Minęły, słuchajcie, dwie godziny, a ja tu jestem z powrotem. Zresztą zobaczcie na es em esie. Wyjechałem stąd o godzinie trzynastej, półtorej godziny później dostaję wiadomość, że auto gotowe, więc idziemy zobaczyć.
Trochę się nagłowiłem, ale się udało. Bo tu po odpaleniu od razu, wiesz, wyświetlał te błędy.
Okej. Mhm. A co był za problem z tą maską?
Yy, Z maską był problem taki, że ktoś sobie nie wyregulował yy, tutaj pewnego cięgna, które, które łapie zamek. Tutaj było to za, za płytko wypuszczone.
Okej.
Zamek nie łapał yy, tutaj tego, tego zaczepu.
Okej. I kierunki normalnie, wszystko siedzi. No elegancko. No dobra, moi drodzy, dziś mamy sądny dzień. Jedziemy z Mini na geometrię, gdzie okaże się, czy wszystko to, co było uszkodzone w zawieszeniu, zostało wymienione i czy uda się ten samochód ustawić tak, by w końcu zaczął nam jeździć na wprost. Także trzymajcie kciuki. No dobra, to wieści niestety nie są najlepsze. Po pierwsze, okazało się, że uszkodzony jest prawy tylny wahacz od wózka widłowego. Jest po prostu wygięty w momencie, pewnie się to stało, gdy auto było ładowane w Stanach do kontenera.
No i najprawdopodobniej przy prawym przednim kole, czyli tam, gdzie skupione było uszkodzenie tego samochodu, również coś nie jest do końca proste. No i do tego będziemy dochodzić, pewnie amortyzator, zwrotnica, wahacz, jedno z tych albo wszystkie naraz. Zobaczymy. Do zawieszenia jeszcze wrócimy. W międzyczasie zabrałem Mini do studia detailingowego Premium Care w Krakowie, gdzie na co dzień spotkać możecie Łukasza. A Mini, nie ukrywajmy, wymagało czyszczenia, a zwłaszcza to.
Co jest?
Szymon? Szymon?
Ej, co jest?
Żygałeś?
Nie, nie, nie żygałem, nie.
Jak nie? Szymon!
No, kto jest na naszym kanale nadawczym na Instagramie, ten widzi takie zakulisowe materiały. Łącznie mycie samochodu, odklejanie pasów, szybka polerka i czyszczenie tego gnoju zajęły mi jakieś osiem godzin, więc dniówka była naprawdę solidna. Już czystym autem podjechałem do Mikołaja na wymianę tego skrzywionego wahacza oraz prawego przedniego wahacza, który prawdopodobnie był uszkodzony. Prace rozpoczęły się o trzynastej trzydzieści cztery, o trzynastej pięćdziesiąt dwa tylny wahacz był już zmieniony, a o czternastej pięćdziesiąt mieliśmy już zrobiony komplet. Dobra, po wymianie dwóch wahaczy czas na geometrię, która mam nadzieję, że będzie już geometrią finalną, bo czasu, tak jak widzicie, już zbyt wiele nie zostało na jakiekolwiek prace związane z tym samochodem. Także trzymajcie mocno kciuki, że finalnie to auto będzie sprawne, tak jak sprawny powinien być samochód zarejestrowany na naszych drogach. Lecimy! No i po drugim ustawieniu geometrii okazało się, że na szczęście wymiana prawego przedniego wahacza przyniosła efekt i wszystko na ekranie zapaliło się na zielono. No także mamy sukces. Geometria została poprawnie ustawiona, a oprócz tego te dwa dokumenty, czyli dwa pozytywne wyniki badań technicznych, potwierdzają tylko, że wykonaliśmy kawał dobrej roboty. Jak chodzi o licznik kosztów, to ten finalnie zamknął się na kwocie sześćdziesięciu sześciu tysięcy ośmiuset czternastu złotych. Dokładny wykaz macie w tym momencie na ekranie. Natomiast zostało mi jeszcze trochę części z tego samochodu, które myślę, że będę w stanie sprzedać za około trzy tysiące złotych, więc jeszcze coś tam powinienem odzyskać. Także moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się ten film, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów na naszym kanale, a ja zostawiam Was z efektem finalnym.